Poszukiwanie to nazwa nowej wystawy prezentowanej w Centrum Artystyczno-Kulturalnym Zamek w Krośnie Odrzańskim. W Galerii Krużganki można oglądać obrazy krośnianki Katarzyny Cebuli. Wystawa ukazuje wieloletni dorobek artystyczny autorki. Prace prezentowane na wystawie różnią się od siebie tematyką i techniką, ponieważ malarka nie zamyka swojej twórczości w określonych ramach.
Mam nadzieję, że spodobają się Państwu moje prace. Znajdują się tutaj bardziej lub mniej udane prace, czasem tylko szkice. Moje poszukiwania. Zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia.
Wystawę można oglądać do połowy maja.